Program Anders to program dla studentów, dla Polaków za granicą, nie tylko we Włoszech, we wszystkich krajach świata, Polaków, którzy mają albo kartę Polaka, albo obywatelstwo polskie, bądź podwójne obywatelstwo. Na ten cel wyasygnowaliśmy właśnie trzydzieści cztery miliony złotych w tym roku. W jednym naborze dla sześciuset studentów zwiększyliśmy poziom stypendium do tysiąca ośmiuset złotych miesięcznie po to, żeby uczestniczyć w pokryciu kosztów studentów polskich z zagranicy na polskich uczelniach. Polskie uczelnie oferują znakomite kierunki, świetnie rozwijające się i jest wielu Polaków za granicą, którzy chcą studiować w Polsce, poznawać Polskę. Stąd program Anders jest dla nas niezwykle ważny. To tu w Rzymie dwa lata temu, kiedy byłem w polskiej szkole, spotkałem licealistę, który chciał kiedyś studiować w Polsce, ale nie było takiego programu jak Anders. Ten program jest dopiero od dwa tysiące osiemnastego roku i się rozwija i będziemy go zwiększać także przy pomocy Instytutu Kolbego, który wystartował w tym roku. A Anders, jak wiadomo, to jest nasz wielki bohater, nasz generał, którego córka jest dzisiaj ambasadorem Rzeczypospolitej Polskiej w Republice Włoskiej. To ta historia zatoczyła koło. Generał Anders, który walczył tutaj o wolność Europy i Polski, Polski i Europy, przeszedł szlak bojowy od południa na północ. Był tutaj, tutaj jest pochowany, tu ginęli żołnierze z armii Andersa, polscy patrioci. Wielu z nich osiadło również we Włoszech i tu mieszkało. A dzisiaj po latach córka Władysława Andersa, generała, jest ambasadorem wolnej, niepodległej Rzeczypospolitej Polskiej w Republice Włoskiej. Tym bardziej cieszymy się, że program, który wspiera możliwość studiowania Polaków z zagranicy w Polsce, nosi imię tego wielkiego, wielkiego polskiego patrioty i bohatera. Bardzo dziękuję.